Cześć, z tej strony FIFXszum, dzisiaj znowu sobie nagramy Among Usa, no bo dzisiaj tylko jeden filmik wrzuciłem, no i ja bym chciał tak co najmniej dwa filmy dziennie wrzucać, więc kolejny filmik z Among Usa. Wchodzimy do jakiegoś, może do F-ki, idziemy do F-ki. No i znowu nie mam mojego ulubionego czerwonego, ani czarnego, śmiecie jedne. No to białe, no. Albo pójdziemy do kogoś innego. Do Staśka. O, jest czerwony. Aktywny. No. No właśnie, zwiększ speeda. Dobra. Stasiek, zwiększ speeda. No przynajmniej, Jezu, no co za cham. O Boże. Tym razem crewmate. No kurde, a już myślałem. Dobra, najpierw pójdziemy do nawigacji, bo tam najdłuższy task jest. A prawą stronę chcę mieć zrobioną. Potem robimy środek i lewo. No nie, w sumie tutaj jest tak środek, o. No, czyli środku trzeba zrobić, nie? O. Patrzcie, ja się od razu tam pojawiłem. No musi dać do wody, no. No kurde. Dobra, to biały. Dobra. No co ja? Kurde, no. A. No i co, że byłem w kafeterii? A dwie osoby były w adminie i co? Gówno.
W dupę mnie pocałujcie, śmiecie. Dobra. Jak ja nienawidzę robić tego taska, no ale... No muszę, no. Kurde, wiedziałem! Wiedziałem. Dobra. Idziemy na kolejną gierkę. Co jest? Mogę już? No, dobra. Samo mi latało, nie? Dać mi brązowy. Albo pomarańczowy? Nie, brązowy. No nie tym razem znowu, no. Co tak mało tasków? <laughs> XD. Dwa. No w sumie ogólnie to trzy, nie? A nie, cztery. Dobra. To jest różowy. On to jest nadal? Dobra, <laughs> Jezu, się przestraszyłem. Dobra. No idź, no. Ja zasnę kiedyś przy tym tasku. Prawdę mówię. Naprawdę zasnę kiedyś przy tym tasku. No, śmieć biały. Oj, oj, oj. Cuzo. Dobra, idziemy na kolejną gierkę. Tak szybko trzeba. O Boże, to jest ta mapa. No dobra, tam, kit z tym. Oddawać mi biały. Ale nie, znaczy czerwony albo czarny. Dobra, biorę biały. Może będę impostorem. Przyjacielstwo przez samą kasę, no chyba porąbane trochę, nie? Dobra. To znaczy można razem chodzić, nie? No ale kurde... No raz spotkałem się z takimi ludźmi, którzy chcieli związek w Among Usie mieć, nie? Dobra. Ale tak naprawdę, naprawdę chcieli, nie? No ja też czasami, ale to było tak dla jaj. Ja to robię dla jaj. A nie żeby tak naprawdę, naprawdę, nie? Chciałem się trochę pośmiać, bo dawałem jakiś sobie nick dziewczynce, na przykład, nie wiem, Ania, nie? Ania sobie taki ten. No i mówiłem, że no tak, mogę z tobą chodzić i coś takiego. <laughs> Kurde, ale miałem bekę z tych ludzi.
A ten co? O, fiolet.